Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza kadrowa na wojenkę rusza. Oj da, oj da, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza, nie, oj nie. Chociaż do Warszawy mamy długą drogę, ale jednak dojdziemy, byleby iść w nogę. Oj da, oj da, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza, nie, oj nie. A więc piersi naprzód podniesiona głowa, bośmy przecież pierwsza kompania kadrowa. Oj da, oj da, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza, nie, oj nie.
Chóry a cappella, bardzo pięknie. Michał.